Siema ziomki, tutaj Bartek S, a dzisiaj oczywiście rozwiązujemy quiz. To pierwszy quiz jest: czy jesteś nieustraszony? No to zaczynamy. Które z wymienionych stworzeń jest najbardziej, najbardziej przerażające? Chyba demon. Czy lubisz oglądać horrory? Eee, no lubię. Jak często masz koszmary? Eee, no raz na tydzień jakoś ważne. Czego się obawiasz najbardziej? Śmierci, węży, kosmitów, wiatru złu, węży, krwi, ciemności, klątw, potworów, martwych ludzi. Tak. Potrafiłbyś spędzić całą noc w nawiedzonym domu? Eee, eee, raczej nie. Boisz się samotności? Tak. Czy e, kiedykolwiek miałeś myśli samobójcze? E, nigdy. Ktoś właśnie powiedział ci, że e, wkrótce przydarzy ci się coś strasznego. Co, co teraz? Co teraz? E, e, no to chyba. Wybierz cytat. Ten, który szuka zła, powinien najpierw przyjrzeć się sobie. Tworzymy horrory po to, by poradzić sobie z tymi, z tymi w prawdziwym życiu. To bla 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 bla. Yy, dobra, jest. I co? Ostrożny. Jestem ostrożny. Wątpię. A teraz drugą część poprowadzi mój specjalny gość. A moim gościem specjalnym jest z kanału
Tobiasz. Tobiasz Szpiczak.
i on teraz będzie rozwiązywać quiz. Czy możesz zostać asasynem?
Czy chcesz być asasinem? Jasne. Jesteś szybki? Mm, jestem w miarę szybki. Trenujesz jakieś sztuki walki? Nie. Ma, masz za zadanie zabić cel, co zrobisz? Ruszam od razu do namiotu.
Jacyś ludzie biją y, i wyzywają chłopaka, co robisz? Rzucam się na nich i przemawiam im do rozsądku. Jaką wybierzesz broń? Ukryte ostrze. Ktoś chce zabić twojego mistrza. Co robisz? Z- Zabijam go. Jakie jest motto asasynów? Uh, no, nothing is true, everything is permitted. Nie wiem, czy to może fajne.
Czyli jak widzieliście, Tobiasz może zostać asasynem.
Yeah!
Chociaż to tego taki też. Ale dobra, na tym, na tym quizie skończymy ten odcinek. Ja was zapraszam do kanału mojego. Co, co ja kurwa? Zapraszam was do, na kanał Tobiasza, gdzie Tobiasz ma...
Nie, no nie.
Yy,
Dobra, nieważne.
yy, no dobra, zapraszam was na mojego Instagrama również.
Dobra.
My nick is Kitskidolphin.
I, i na mojego Facebooka, jej!
Lajkuj i komentuj, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.
Mój Facebook.
Trzymajcie się i siemanko!